Cześć wszystkim, witajcie w nowym filmie, ja jestem Sysia i dziś zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Mini Life, czyli minimalizm w moim życiu. Tym razem odpowiem na Wasze pytanie, ile mam wszystkich ubrań. Byliście bardzo ciekawi, dlatego postanowiłam nakręcić taki film. Sama jestem ciekawa, ile mam tych ubrań, ponieważ jeszcze wszystkiego nie policzyłam. Zaraz przedstawię Wam ilość ubrań w poszczególnych kategoriach, czyli tam sukienki, spodnie, koszulki itd. itp. Wydaje mi się, że tak strzelam, że mam około 80 sztuk ubrań i w tym rozrachunku nie będę uwzględniać bielizny, skarpetek, rajstop, ubrań takich sportowych, do biegania na rower oraz nie będę uwzględniać rzeczy, które są do sprzedania. To aktualnie jest taka niewielka siateczka, także zaczynamy pierwszą kategorię. Kategoria sukienki. Teraz w ręce nie trzymam wszystkich sukienek, ale wyliczyłam, że łącznie z tą, którą mam na sobie i nawet tą, która jest aktualnie w praniu, mam 9 sukienek. Kolejna kategoria wywołała we mnie pozytywne wspomnienia, a mianowicie jest to kategoria suknie, długie suknie Maxim. I mam tutaj w tej kategorii dwie długie suknie. To jest pierwsza długa suknia, miałam ją na Sylwestrze w tym roku, a druga długa <laughs> suknia to jest moja suknia ślubna. Jest dosyć ciężka, także trudno jest mi ją tutaj pokazać, ale cały czas ją mam, jestem w niej zakochana, jest przepiękna, co prawda chcę ją sprzedać, ale jak uda mi się ją kiedyś sprzedać, to z płaczem, naprawdę jest przepiękna i wydaje mi się, że cały czas się do niej mieszczę, bo raczej rozmiar jest ten sam. Także jeżeli chodzi o kategorię sukni, no to mam dwie, z czego wiadomo, że w tej już nie będę nigdy chodzić, ale jestem z Wami szczera, ona wisi w mojej szafie. Aha, miało nie być rzeczy na sprzedaż. Kolejna kategoria to koszule. Mam tutaj 4 koszule, z czego trochę się zastanawiałam przy tej, czy uwzględnić ją jako koszula, bo nie ma kołnierzyka, ale zawsze mówię, że to jest koszula, więc niech będzie w tej kategorii. Są 4 i tyle mi w zupełności wystarcza. Kolejna kategoria, która wydawała mi się <laughs> bardzo problematyczna, są to t-shirty. Razem z tymi koszulkami, w których chodzę po domu, a w których nie wychodzę na zewnątrz. Mam 15 sztuk, z czego 3 koszulki z tych 15 to są właśnie po domu. Wydawało mi się, że mam ich dużo mniej, ale jednak uzbierało się aż 15. Wiem, że niektórzy <laughs> mają dużo więcej, ale ja mam 15. Kolejna kategoria, w której mam zdecydowany deficyt, są to bluzki, jakieś bokserki na ramionczkach, po prostu bez rękawków. I mam tutaj 8 sztuk. Zawsze, kiedy jest lato i szukam właśnie jakiejś bluzki, którą powinnam założyć, to zawsze wydaje mi się, że ja nie mam się w co ubrać Mimo że mam ich 8, to jednak coś z nimi jest nie tak, że zawsze wydaje mi się, że ta nie, ta też nie, tamta też nie, no i w efekcie nie mam co ubrać. Także bluzki bez rękawków 8 sztuk. Długie spodnie mam łącznie, tutaj nie przyniosłam wszystkiego, ale łącznie długich spodni mam 9 par, tak to się mówi, 9 par. Z czego dwie pary to są spodnie dresowe, w których chodzę zimą po domu. Wydawało mi się, że mam tych spodni trochę mniej, bo jeżeli chodzi o dżinsy, to mam tylko dwie, dobra, trzy pary, a później pozostałe spodnie to już są spodnie materiałowe. Zawsze wydawało mi się, że mam ich mniej, no ale wyszło tyle. Kolejna kategoria, tutaj bardzo się zdziwiłam, swetry. Mam 10 swetrów, zsumowałam tutaj również polar rozpinany, też taki swetr, taki cardigan przedłużony i jeszcze dwa golfy, więc nie spodziewałam się, <laughs> o, to jest strasznie ciężkie, nie spodziewałam się, że mam ich aż tyle. Jestem zaskoczona, 10, naprawdę dużo więcej niż mi się wydawało. Kategoria, której już nie chciałam podciągać pod swetry, a raczej są to po prostu bluzki, cienkie bluzki z długim rękawem. Takich bluzek mam 3, z czego dwie są czarne. Jedna ma taki płytki dekolt, druga ma bardzo głęboki dekolt. Szczerze powiedziawszy, mogłabym ich mieć trochę więcej, ponieważ uważam, że są bardzo praktyczne. Kolejna letnia kategoria to krótkie spodenki. Właściwie to te różowe są troszeczkę tak bardziej do biegania, ale kiedy jadę gdzieś na wakacje, to potrafię w nich cały czas też chodzić, więc również je tutaj uwzględniam. Także reasumując, mam 4 sztuki krótkich spodenek, w ręce trzymam 3, ale jeszcze jedne są w praniu. Kolejna kategoria to marynarki. Mam 3 marynarki, jasną, granatową i czarną. Kategoria kombinezony. Mam 2 kombinezony, ten czarny z koronką i jeszcze jeden cały czarny. Kombinezony są tak fajne jak sukienki, po prostu zakładacie kombinezon i już jesteście ubrane, nie trzeba dobierać żadnej bluzki czy tam dołów, więc bardzo lubię takie stroje, które już tworzą cały look. I już ostatnia kategoria, kurtki. Jeżeli chodzi o kurtki takie wiosenne, jesienne, cienkie, to mam dwie kurtki, tą ramoneskę i taką sportową. A jeżeli chodzi o kurtki zimowe, to mam jedną kurtkę zimową oraz dwa płaszcze, jasny i ciemny, dwa takie eleganckie płaszcze, czyli reasumując kategorię kurtki, łącznie mam 5 sztuk. A może zrobię jeszcze kategorię torebki? Mało mam torebek, nie lubię mieć dużo torebek, po prostu noszę na bieżąco, jak się zniszczy, to wtedy kupuję kolejną. Mam 3 małe torebki. Na pewno 3?
Tak, na pewno 3. Taką cieniutką, czarną kopertówkę, później taką luźną z Tajlandii przywiezioną i taką bardziej pakowną, małą, pakowną kopertówkę. A jeżeli chodzi o duże torebki, nie przepadam za dużymi torebkami. Mam tylko jedną taką dużą torebkę. Dajcie mi znać, czy w ogóle jesteście ciekawe, co ja noszę w torebce. <laughs> Może zrobię taki film, kiedyś widziałam dużo takich filmów na polskim YouTubie, więc może jeżeli Was to interesuje, to dajcie mi znać w komentarzach. Reasumując, mam 78 sztuk ubrań. Na początku filmu powiedziałam, że wydaje mi się, że mam około 80, więc... A, czekajcie, właśnie zapomniałam. W trakcie kręcenia zorientowałam się, że jeszcze jedna bluzka gdzieś tam była schowana i jedna sukienka całkowicie z tyłu, także równo mam 80 sztuk ubrań. Czy to jest duża ilość? Wydaje mi się, że to jest dla mnie taka optymalna ilość ubrań, ale jak się tak głębiej zastanowię, to na pewno mogłabym troszeczkę tą ilość zminimalizować, powiedzmy jeszcze o 10 sztuk i też nie odczułabym żadnego braku, że czegoś mi tutaj brakuje w mojej garderobie, bo jeżeli mamy szafę skomponowaną tak, że mamy w niej same takie piękne, najlepsze rzeczy, w których najlepiej się czujemy, to spokojnie może być ich dużo mniej, może być nawet 50. To są w ogóle ubrania na cały sezon. W niektórych rzeczach, w których chodzę latem, chodzę również zimą, także tak to się przedstawia ilościowo. Zdaję sobie sprawę, że wiele osób ma dużo więcej ubrań niż ja, bo wydaje mi się, że raczej jestem takim wyjątkiem, że tych ubrań nie chcę mieć dużo. Ja bardzo się denerwuję, kiedy z szafy mi się wysypują ubrania, dlatego zawsze staram się tą ilość zminimalizować. Dajcie mi znać, ile wy tak mniej więcej macie ubrań, jestem bardzo ciekawa. Dajcie mi znać, czy chcecie też ten film z tym, co jest w mojej torebce. To jest torebka, którą noszę na co dzień. Jest strasznie gorąco, dlatego już na dzisiaj będę kończyć. Bardzo pozytywny film, bardzo mi się podobało. Mam nadzieję, że Wam również. Dajcie mi łapkę w górę. Zachęcam też do subskrybowania osoby, które są tutaj nowe. No i widzimy się już w kolejnym filmiku. Do zobaczenia, cześć! Jak wiecie, skleroza nie boli, jestem tego <laughs> najlepszym przykładem. Mam 4 spódniczki, tutaj wiszą 3, ale tam jeszcze jest jedna czwarta, więc łącznie wszystkich ubrań mam 84, trochę więcej niż mi się wydawało.